I hello everybody. Z tego pięknego jakże wieczora, który dzisiaj mamy. Jeszcze środę. <laughs> Myślałem, że znowu zgubiłem dzień. Stop. Czemu ty jeszcze nie śpisz? Panie, środek tygodnia. Ech, dobra. Żeby nie było. Końcówka dwójki. Sobie trochę podreperowałem wszystko. <clears throat> Pogrindowałem, kupiłem jeszcze dwie bronie. Daj mi 5 minut i usnę. A, <laughs> mówisz, że tak dobrze działam na ludzi, tak? Aj, spoko. A, kotki 2 i tak dalej. Chociaż, czekaj, w tą stronę? Nie, nie w tą stronę. O, tam, tu. Kotek 1. Drugi gdzieś się zapodział, niestety. Ale. Szybko kończymy dwójkę, przechodzimy do trójki, bo i tak już bardzo dużo mi czasu na nią zeszło. Uważam dwójkę za najtrudniejszą z serii, jak na razie. Dużo do porównania, 1-2, nie? No ale dobra, jedziemy, panie dzieju. Już takiej mocy nie masz. Praca w upale mnie dziś wykończyła. Mówisz? A co dziś w upale robiłeś? Że się tak wziął i zmęczył? Nie ma takiego jedzenia. A ogólnie stworek ma... Czekaj, to się tak fajnie nazywało, jak w speedrunach. W speedrunach mówili, nazywają to, że można sterować poczyniami postaci. A że tam pozwalasz na jakieś sytuacje, żeby boss zachował się w ten czy inny sposób, a potem wykorzystujesz to na swoją korzyść. Tak jest właśnie tutaj ze skrzynkami z amunicją. Targałem kompy, a potem przy aucie robiłem. A jak się targa kompy? Kurna? Oddawaj kartę. <coughs> Mhm. Mini nuka? Nie. Bouncer. Bounsuj, bounsuj. To nie dla ciebie, nie. Dieta amunicja. Dieta amunicyjna jest bardzo niezdrowa.
Zurkony do mnie. A co w aucie ci się udało naprawić, jak już <clears throat> w temacie jesteśmy? <clears throat> Kuźwa, drapie mnie w gardło. I od razu nieco zmieniając temat, minimalnie, żeby nie było. Dzisiaj się odbyło Pogradajmy majowe. Swoją drogą czemuś nie przyszedł. <laughs> I druga rzecz, akurat był temat szczepień. Co prawda poboczny, ale był. I ty, Mateo, jesteś już dziabnięty? Bo nie pamiętam, powiem szczerze. Trochę w kosmetykę się bawiłem, parę plastików wymieniłem. Aha. Good, good. Pokażesz, mam nadzieję, za niedługo. Efekt twego działania i pracy. A chipa przyjmuje w piątek. Aha. Android, ten iPhone OS, czy może po prostu Windows? <laughs> XP 3.11. Nie, to mnie na dziab dziab udało się załapać już jutro. Zobaczymy, ile czasu to zajmie. Ja się co prawda nie szczepić jeszcze, ale jest parę rzeczy, które no, chciałbym zrobić w niedalekiej przyszłości, a podejrzewam, że brak dziab dziab by trochę temu przeszkodziło, a przynajmniej utrudniło. O nie, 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 nie ma tak. I tak już jesteś duży. Duży, puchaty i strasznie kosmaty. No. Bum. Bo nie zwróciłem uwagi, ten wybuch cokolwiek robi, czy po prostu, że on tego nie zeżre? Będę musiał rzucić okiem.
Widzę, że coś tam skrobłeś. Tu za chwil kilka. Zajebista metoda podróżowania. Plask płaski na pysk. PPP. Plask płaski na pysk. No. <laughs> PPNP. By the way, jaki ty czy przyjmujesz? Tego młodego Heisera. <laughs> No, tak. Ale jeszcze ci sprawdzę, bo nie pamiętam dokładnie, żebym tutaj nie skłamał, ale jestem niemalże pewny, że Hajza. Hajza, Hajza. Elo, elo. To tam Dante, jednak wpadłeś choćby na moment. To żeby było już całkiem, że dałeś followka, to tak to wygląda. Dzięki ci za followa. <laughs> No. Teraz już wszystko oficjalnie. Już w łóżeczku zasypiasz? Czy tylko słuchasz mego jakże skrzypliwego i <coughs> sklepowatego głosu? Właśnie. Zadaję ci to obrażenie? A. Kurw. Szlak. No to mi to kuna zajebiście wyszło. A, ten czołg jest tutaj upierdliwy. Nie lubię go. Zresztą ja mało rzeczy tutaj lubię. Tej gry nie lubię w ogóle. Co to jest? <clears throat> Kto ją tam wymyślił? Za trudna. W ogóle taki... Jak mogli kiedyś robić tak trudne gry dla dzieci? <laughs> Tak, żeby nie było, to oczywiście nabijam się z ludzi, którzy narzekają na to, że ten Returnal, czy jak to się tam czyta poprawnie, że za trudny dla nich jest. A! Hell yeah! Dobra, moment. Bo miałem to przygotowane. Uhu. Co tam?
It's okay. This is the real Mr.
Chipa przyjmuję w piątek, a plastikami nie ma się co chwalić.
Gizmo. Quark had him tied up in a supply closet all this time.
Mówiąc szczerze, dokładałem to, co kiedyś pogubiłem.
Gentlemen, my most profound gratitude.
<laughs> No to komplet, tak?
It was nothing, sir.
A to jaki ty przyjmujesz chip? A to już powiedziałem, ale jeszcze sprawdzić mogę.
I'm just sorry we couldn't get the Helixomorph. Right. What do you suppose is wrong with it?
I don't know. It could take months of research and...
A nie, pomyliłem się. Abstrakt.
Backwards and backwards.
Abstrakt z Zenekisa.
Imbecilic to the very last.
Będę żdychał.
<laughs> Down, boy.
I just have to amplify the device with Megacorp's TV transponders, and that should cure the other protopets.
Clank? Uh-oh.
<laughs> Astromodzenka, no tak.
It's okay. I can fix her. I promise.
Jak mi się tutaj pojawi, wiesz, taki tylko że w kółeczku, to będziesz wiedział, <laughs> że już po. Yeah, mutation complete. Hua. Hua, hura i tak dalej. No. Co, niepomijalne? Kurwa, jak ja lubię niepomijalne napisy. A wiem, że będzie scenka po napisach, więc... Jej. A jak tam życie? Jak zdrowie? O, może od tego zacznijmy.
So, what do you like to do for fun?
O, tyle! Kurwa, krótkie te napisy, ale okej, dobra, spoko.
Oh, my goodness. <laughs>
Kuźwa, to jak kinky musiał być ten robot,
Whatever happened to Quark?
I heard at Megacorp.
<laughs> że aż <laughs> zrobił. Ja się na modernę zapisałem,
So, fellas, new here? You sign up for the new Pro-Romatic.
może mnie szlag nie trafi.
That little baby cleans you something fierce.
Tylko może. Ale wiesz, zdrowia życzę, jak każdemu.
I testing the full body waxinator. I am personally sporting a smooth chassis, and there are no tags on my luggage.
Full body waxinator.
All right then.
Właściwie kapitan Quark chyba nigdy nie zdjął tego kostiumu, więc trudno powiedzieć, czy on ma jakiekolwiek włosy pod tym.
Catch you later. Well, all right, fellas, nice and tight now. So you tested this, right?
Uła.
Oh, wait, that's why I'm here. <laughs>
<laughs> Nie będzie małych Quarków.
One more thing.
Może to i lepiej. <laughs> Congratulations, you have choice to backward, yada, yada, yada. A, czyli tu jest już challenge mode. No dobra. No to co? Check out the special menu for new features. Powrót w czasie czy challenge? Powrót w czasie czy challenge? Decisions, decisions, decisions. Dawaj challenge. A w międzyczasie to... Dobra, tutaj jest zrobione, to zmiana gry. Be right back. Dubi, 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 dubi. Tutaj w ogóle zatrzymujemy.